Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Bogaty był wiek piętnasty. W Polsce wielkie typy świętości, zwłaszcza Kraków był miastem świętych. Wydała ich święta Jadwiga Królowa swym duchem przekraczającym ramy jej ziemskiego panowania. Była nie tylko aniołem stróżem korony i Litwy, ale ukochaną ich matką, która zrodziła duchowe dzieci będące chlubą ojczyzny. Fizycznie była matką na kilka dni. Niedługo po śmierci córki sama przeniosła się do lepszego świata. Ale Chrystus Król, któremu pod wawelskim krzyżem przysięgła posłuszeństwo, nie pozwolił, by złota królewska kołyska polska skazana została na pustkę. On sam jako sator, siewca Boży, posiał wzięte z jej ducha takie ziarno, że wydało ono na polskiej ziemi plon stokrotny. Pracowała potem nad tym plonem i Akademia Krakowska, podniesiona staraniem pani Wawelskiej do rangi uniwersytetu. Pracowała gorliwość wybitnych krakowskich biskupów. Wreszcie potęga słowa i przykład świętego Jana Kapistrana, który w stolicy naszej również siał ziarno słowa Bożej mocy, aż z tego wszystkiego wyrósł plon nadobfity w postaci świętych. Między innymi święty Szymon z Lipnicy, święty Jan z Dukli, święty Stanisław Kazimierczyk, święty Jan Kanty, błogosławiony Michał Giedroyć, święty Kazimierz Królewicz. To tylko ci, których Kościół uznał za świętych, a iluż jest takich, którzy nimi byli, choć nie doczekali się wyniesienia na ołtarze. Są oni dowodem na to, jakie to było stulecie, pełne wewnętrznej czerstwości i siły, a następnie potęgi wielkości Polski na zewnątrz. Można by powiedzieć, że w wieku tym Bóg gromadził w starej stolicy Królestwa Polskiego tak silny zapas wiary i świętości, aby sprostać wielkim zadaniom, jakie Boża opatrzność wyznaczyła Polsce.
A w istocie były to wielkie zadania. Należało nawrócić świeżo z koroną zjednoczoną Litwę, rozbroić Krzyżaków, tych krzyżowników mieszkańców Polski i Litwy. Potrzeba było poskromić herezję husycką, tym niebezpieczniejszą, że grasującą w sąsiednim słowiańskim kraju. Potrzeba było powstrzymać pierwszy pęd nawały tureckiej, przewodzić w tym oporze wobec islamu rozdzielonej w tym względzie Europie, a wreszcie wstrzymać i przezwyciężyć inwazję protestantyzmu, jaka z wiekiem następnym miała spaść na królestwo, czyli na koronę i Litwę. By sprostać ogromowi tych zadań, potrzeba było wielkiej i nieskazitelnej siły w narodzie, potrzeba było wielkich osobowych wzorców o bohaterskich cnotach. I nie, nie poskąpiła ich opatrzność Boża, bo wymienieni przed chwilą święci jako żywe kopie Chrystusa przewodziły narodowi naszemu w tych zmaganiach o jego obecność w życiu naszym prywatnym, społecznym i politycznym. Pozwólcie, że w tym kazaniu przedstawię jednego z tych wzorów i przewodników naszych, jakim jest święty Jan Kanty. Wychowany na podwalinach wiary katolickiej przez swoich rodziców w Kętach, od najmłodszych lat starał się naśladować Zbawiciela żyjącego jako dziecko w świętej rodzinie w Nazarecie. Z niego czerpał wzór i przykład dla wyrobienia w sobie tej samej pilności i wytrwałości w pracy, tego samego posłuszeństwa okazywanego rodzicom. Zanotował jego biograf, że wystarczyło, aby usłyszał: Dziecię Jezus byłoby z pewnością tak uczyniło, aby mały Janek, przezwyciężając wszelką trudność, starał się natychmiast wszystko wypełnić, czego od niego wymagano, i stawać się podobnym do boskiego mistrza. Będąc już młodzieńcem, poszedł za głosem natchnienia i wrodzonych zdolności i zapisał się na Wydział Filozoficzny Krakowskiego Uniwersytetu. Wstępując do tego przybytku wielkiej nauki, pamiętał na słowa Pisma Świętego, że kto zdobywa mądrość, ten jedna sobie przyjaźń pańską. I starał się nabyć ją, pamiętając, że bez niej wszelka mądrość ludzka jest próżną i fałszywą, a wiedza nadyma.
Istotnie w pocie swego czoła za łaską Bożą przeniknął najgłębsze tajemniki wiedzy, tajniki wiedzy bez szkody dla innych swych powinności względem Boga i ludzi. To też ta zadziwiająca wiedza, jaka niosąca znamiona boskiego pochodzenia, uwieńczona została doktoratem z filozofii. Po filozofii przyszedł czas na teologię, bo te dwie, te dwie dziedziny tworzyły związek tak ścisły i harmonijny, że go bezkarnie rozerwać nie można bez narażenia umysłu ludzkiego na rozliczne zboczenia i błędy. W złotym wieku dziejów naszej ojczyzny kwitła wszelka umiejętność, ale zespolona z pobożnością. Im kto był uczeńszy, tym też bywał świętszym. Rozumiano doskonale, do czego ma służyć nauka. Do lepszej służby Bogu, bo On jest Panem i dawcą prawdziwych nauk. Zapewnia nas o tym Pismo Święte. Gdy ustami natchnionego autora poucza nas, Bóg jest Panem umiejętności. A zatem błogosławiony, kto na tej drodze służy Panu, bo tym samym i Ojczyźnie służy. Rozumiał to doskonale profesor Jan i realizował w swoim życiu tak dalece, że nie mógł w tym nie świecić w czasie domagającym się gorliwych szermierzy wiary i uczonych tłumaczów boskiej prawdy. Więc nic dziwnego, że wszyscy zabiegali o jego czynny udział w życiu społeczności Krakowa, o czym mówi wiersz. Chciała mieć go Akademia w profesorów rzędzie, chciał, go, chciał osadzić go ksiądz biskup na tłustej prebendzie, chciała króla jego mości łaska nieprzebrana, w kancelarii swej na czele ujrzeć mistrza Jana, lecz on przez pokorę odmawiał. Lekce jednak ważąc sobie majątki, zaszczyty, od wszystkiego się wyprosił doktor znamienity. A jednak mimo jego kornych wymówek zniewolony został przez senat uczelni do przyjęcia funkcji dziekana Wydziału Filozoficznego, którą pełnił z wielką chlubą przez dwa lata, ucząc solidnej sztuki filozofowania podług klasycznych wzorów. Jest Cycero, jest też Plato, mnogość dzieł bez kresa, jest kruk biały, inkunabuł Arystotelesa.
Lecz obok zgłębiania wiedzy starożytnej nie mogło zabraknąć troski o człowieka według antycznej zasady res sacra miser, człowiek jest rzeczą świętą. Zapisał się na trwałe zwyczaj z czasu jego dziekaństwa. Gdy profesorowie akademii siedzieli przy stole, a służący oznajmił przyjście ubogiego, mówiąc: ubogi przyszedł, najstarszy z zasiadających odpowiadał: Chrystus przyszedł, a wszyscy wstawali i sadzali biednego przy stole. Po tak chlubnym sprawowaniu urzędu dziekana filozofii objął najwyższą katedrę Wszechnicy Jagiellońskiej, wykładając na niej najszczytniejsze prawdy z dziedziny teologicznej. W prowadzonych dysputach naukowych, z którego słynęła i nasza jagiellońska uczelnia w tym czasie, święty Jan Profesor nie zapalał się nigdy, tylko ze spokojem świadka prawdy je prowadził. Świeci spośród mędrców każdy jaśniej niż pochodnia, w ich to kole do rozmowy mistrz zasiada co dnia, a jak skończy piórkiem w inkaust zmoczonym kreśli, co mu wtedy władca ducha z wyżyn górnych nieśli. Mimo takiego spokoju ducha, po każdej uczonej rozprawie chodził do przeciwników swoich i przepraszał ich, mówiąc: idę spełnić świętą ofiarę, wybacz mi, jeślim ci w rozprawie naszej jaką przykrość wyrządził. A gdy go kto, jak to bywa w gorących dyskusjach, jakąś obraźliwą i uszczypliwą mową strofował, milczał, a sam do siebie, jak się był przyzwyczaił, takie słowa mówił. Pozwolę sobie po łacinie, w jego języku. Conturbare cave non est placare suave. Infamare cave non revocave, revocare grave. Strzeż się kogo zafrasować, bo niesmaczno przepracować. Słowy nie ruszaj bliźniego, bo odwołać coś ciężkiego. Słuchając tych słów o tym, jakim trybem szło ratio studiorum w jagiellońskiej uczelni w czasach Jana Kantego, która służyła prawdzie, na której ma się opierać cały gmach Królestwa Polskiego, mimo woli nasuwa się pytanie, a czemu służy dzisiaj uniwersytet, gdy w całym jego naukowym życiu wszystko jest podporządkowane umysłowemu nierządowi buntującemu się przeciw prawdzie.
A z nierządu umysłowego rodzi się domowy i publiczny, i każdy kraj, który go uprawia, rozpada się. Także Polska. Dziś, kiedy cel nauki jest skrzywiony, gdy prawdziwe wychowanie nie istnieje, wewnętrzna praca nad duszą jest w kompletnej pogardzie. Dobrze sobie przypomnieć stare czasy, gdzie nauka nie nadymała, lecz budowała człowieka, bo była połączona z miłością i na niej oparta. Caritas vero edificat, jak mówi święty Paweł. Kto z dzisiejszych uczonych postępuje tak, jak postępował święty Jan Kanty, gdy idzie o zdobywanie i przekazywanie mądrości? Kto z nich, nie mówię, że stosował się jak święty Jan Kanty do pouczeń świętego Bernarda z Clairvaux, ale o nich coś słyszał. Mianowicie niektórzy się uczą, by umieli, a to jest próżna ciekawość. Inni się uczą, by chwałę i dobytek sobie zdobyli, a to jest zupełna chciwość. Inni się uczą, by innych uczyli, a to jest miłość. Inni się uczą nareszcie, aby się sami budowali, a to jest roztropność. Nasz święty patron uczył się w tych dwóch ostatnich celach. Uczył się, by uczyć innych, niemniej jednak czuł potrzebę pracowania nad własnym uświęceniem. Pojmował jasno, że na nic się nie przyda najwyższe ukształcenie umysłu, jeśli ono nie znajdzie oddźwięku w czynach, w obyczajach człowieka, w postaci czynu. To też prawdy, jakie podawał mu rozum i wiara, przybierały w nim kształty świętych czynów. Wiadomości, które nagromadzał pracą, zwracał ku udoskonaleniu serca. I na ścianie swego pokoju pisał krótkie zdania, które zachęcały go do jakiejś cnoty. Napisał między innymi słowa supra, wyżej. Gdy jakieś niepowodzenia raniły jego duszę i ciężkim wydawał się mu ten krzyż zesłany dla doświadczenia go, spoglądał na ów napis i mówił sobie supra, tam jest Bóg, pociecha i wzmocnienie moje. Kształcił swój umysł, spędzając długie godziny u stóp krzyża i dlatego z prostotą i uległością ducha przyjmował prawdy przewyższające rozum człowieka. Nie roztrząsał, nie mędrkował, nie wątpił o tym, czego mimo bystrości umysłu swego ogarnąć nie zdołał.
Wiedza wzbogacona naukami nie prowadziła go do walki przeciw Bogu, ale owszem, jednoczyła go najściślej ze Stwórcą. Więc w całości odnoszą się do niego słowa apostoła narodów świętego Pawła: Justus ex fide vivit, sprawiedliwy z wiary żyje. Z pragnienia naśladowania Pana Jezusa powstała w nim myśl, by wybrać się na pieszą pielgrzymkę do Ziemi Świętej. I tam, idąc śladem męki Zbawiciela, która się poczęła pocałunkiem zdrady jednego z uczniów w Ogrójcu, tak bardzo duchem swym odczuł wszystkie chwile tej przynajświętszej męki pańskiej, że porównując ją z cierpieniami wszystkich ludzi, na miejscu ukrzyżowania zawołał po polsku: Pan Bóg więcej cierpiał. I dlatego na Kalwarii przysiągł sobie, że umrze sobie, a będzie żyć jedynie w Jezusie i dla Jezusa. Podług słów apostoła: żyję ja, już nie ja, ale żyje we mnie Chrystus. Wierząc głęboko, że Chrystusowej miłości, przepraszam, że z Chrystusowej miłości wyrasta miłość Kościoła, czterokrotnie pielgrzymował do Rzymu świętego Piotra, by dać wyraz przekonaniu, że miłość ku Kościołowi i jego widzialnej głowie jest dowodem i miarą miłości ku niewidzialnej głowie, ku Jezusowi, ku Bogu. On wiedział, że Kościół to dzieło Chrystusa. On w nim żyje, przede wszystkim w swoim namiestniku, w którego ręce złożył wszelką władzę nad swoim Kościołem i w którego nieomylności zaręczonej przez Chrystusa leży pewność nauki Bożej. Dziś kondycja duchowa wielu chrześcijan jest taka, że doświadczają tej niewiedzy, o jakiej mówi poeta. Gdy ludzkość bolejąca zgodzić się nie może, co jest fałsz, a co prawda, co szpetne, co piękne, człowiek załamuje ręce, o Boże mój Boże, co mi trzeba podeptać, a przed czym uklęknę. Pielgrzymujący do Rzymu święty Jan Kanty uczy, że trzeba udać się w duchową pielgrzymkę do katedry świętego Piotra i walczyć, by wyzwoliła się ona z tych duchowych okowów, jakie nałożyła na siebie, ulegając prądom tego świata, zamiast być jego latarnią, jasno pokazującą zbłąkanej ludzkości drogę zbawienia. Ma ona wrócić w to łożysko strzeżenia nieskażonej wiary, którą wyznaczył jej Chrystus, będący prawdą, drogą i życiem.
Powtórzmy raz jeszcze, że dziś, gdy człowiek sam nie wie, choć usilnie bada, co jest biało, co czarno, co prosto, co krzywo, i jako chmiel bez podpory na ziemię upada, aż zginie przygłuszony ostem i pokrzywą, trzeba trwać w miłości ku świętemu Piotrowi, obecnemu w osobie każdorazowego jego następcy, bo w tym jest cześć Boża. A gdy któryś z nich zapomina o tym, przypomnieć mu, że na nim spoczywa obowiązek utwierdzania braci w wierze i w wypełnianiu tego obowiązku jest zbawienie wszystkich. Wtedy tylko nie będzie brakować ludzi, którzy pójdą w ślady świętego Jana Kantego i w nauce, i w mądrości innych w podziw wprawią, a w czynach miłości będą jak on, pełni ducha opiekuńczego, jako wcielone Chrystusowe miłosierdzie. Jego ręce były zawsze otwarte na dawanie, nogi jego zawsze gotowe do posługi, rozum do rad, serce do kochania. Kochał Boga, dlatego kochał i bliźniego. Wszak w brewiarzu kapłańskim czytamy o nim: O qui negasti nemini, o ty, który nikomu nie odmówiłeś za życia. Oznacza to, że on nie żył dla siebie, niczego od świata nie pragnął, niczego nie żądał. Celem wszystkich jego żądań było chwała Boga i zbawienie dusz ludzkich. Wtedy znowu w człowieku polskim pojawią się prawdomówność, prostota, poszanowanie bliźniego i będą przez niego i innych cenione. Posłuchajmy o jednym wydarzeniu z życia świętego Jana Kantego przedstawionego archaiczną polszczyzną Piotra Skargi. Gdy zaś w drodze złupiony był od rozbójników, którzy go o pieniędzy więcej, jeśli by ich gdzie nie skrył albo zataił, pytali, on zapomniawszy, iż był gdzieś kilka czerwonych złotych w sukni zaszył, powiedział, iż więcej nie miał. Ale gdy na one zaszyte złote wspomniał, zawołał na rozbójników, aby się wrócili, mówił im: nie chcę kłamać, bierz i to, czegom zapomniał. A oni zdziwili się cnocie jego i ono, co mu byli wzięli, przymuszając go, wrócili. Snadź mieli w gruncie wiarę, tacy uczczą świętość, uczci ją Turek, uczci dziki człowiek, tylko chrześcijanin bez wiary wyśmieje.
Po udelektowaniu naszych uszu wyborną polszczyzną, która przeniosła nas w czasy, gdzie na poszanowaniu bliźniego, prostocie i prawdomówności budowano nie tylko życie indywidualne, ale, ale na nich opierał się gmach państwowy naszej ojczyzny, dobiliśmy końca naszego kazania o świętym Janie z Kęt. Postać jego święta umieszczona w polskiej koronie króla Bolesława Chrobrego skrzy się tak nadzwyczajnym blaskiem żywej wiary, że i dziś stanowić może owo jedynie trwałe lepiszcze jedności narodu, które gwarantuje jego dalsze życie nawet w czasach niewoli. Przecież opatrznościowo Stolica Święta dała go narodowi za patrona w chwili, gdyśmy szybkimi krokami szli do upadku państwa. I przez okres niewoli modliliśmy się do niego z wiarą, która była zarodem życia i zmartwychwstania naszego. Strzeż swego ojczystego królestwa, o to proszą Cię mieszkańcy Polscy, Polski i całego świata. I papież Klemens trzynasty, kanonizując świętego Jana Kantego, kazał wpisać tę modlitwę za Polskę do modlitw powszechnego Kościoła. Snadź dlatego, byśmy wśród pokus i ciemności zaborów nie zboczyli z drogi wiary. Teraz wspomnę o jednym z jego cudów, zdziałanym jeszcze za jego życia, bo on pasuje do obecnej sytuacji Polski. Zdarzyło się, że idąc do ubogich i chorych nad brzegiem Rudawy spotkał płaczące dziecko nad rozbitym dzbanem, w którym no ta dziewczynka niosła mleko dla głodnego rodzeństwa. Gdy nieutulona w żalu płakała, święty Jan pomodlił się i ufny w boską potęgę złożył potłuczone skorupy i tak znowu cały dzban napełnił po brzegi wodą z rzeki Rudawy. I gdy przeżegnał go krzyżem, woda stała się mlekiem. I to lepszym od tego, co się było wylało. O święty nasz patronie, wołamy, i myśmy dzban nasz, to naczynie wybrane Boże, tę Polskę kochaną już raz niebacznie rozbili. I wtedy rozpadł się on na trzy wielkie skorupy.
Tylko odrobina łaski Bożej, jaka w nim została, świadczyła o naszej szkodzie. Wyjednawszy ją u Boga za przyczyną świętego Jana z Kęt, dzban nasz narodowy znowu stał się cały. Ale dziś całości jego zdrowiu zagraża rozpadnięcie się o wiele gorsze, na więcej części, bo jad niewiary w Boga, w Jego Kościół, w nas samych jako Polaków, niszczy już nie tylko materialną stronę naszego życia, ale jego istotę, narodową duszę. I to już się dzieje. Rozpad na liczne skorupy naszego narodowego życia z powodu zatrucia naszego narodowego ducha już się dokonuje. I tak raz jeszcze spełnia się na nas prawda zawarta w słowach wieszcza. Niczym Sybir, niczym knuty i cielesnych tortur król, lecz narodu duch otruty to dopiero bólów ból. I brodzimy jak ślepi w ciemności serc i dusz naszych i pałętamy się w czasie bez celu, by historia stwierdziła o naszym narodzie: ni mu rozwój światu znany, ni objawień mu Duch Święty, ni pamiętan Duch Chrystusa, on bez myśli, on bez serca, w bogach skarbcach nic nie kupi, on nieszczęsny i on głupi. Dlaczego tak się dzieje? Bo takie jest prawo serca ludzkiego, że im więcej zbydlęcenia w postępowaniu, tym mniej wiary w umyśle i sercu. Nią żyliśmy przez wieki i pozostalibyśmy nadal takimi, jakimi jesteśmy, gdyby nie to, że pozwalamy, żeby najwięksi nasi wrogowie, czyli gorszyciele, ci prawdziwi mężobójcy dusz i ciał naszych, narzucali nam swoje zalatujące trupią wonią pomysły. I już od najmniejszych dzieci, z piętnem grzechu na czole, bez życia, bez wyższych wartości, bez szacunku dla starszych, bez szlachetnych uczuć, bezmyślnie powierzamy im ster naszego życia narodowego. Oprócz tego, o czym powiedzieliśmy przed chwilą, nie wzywamy pomocy patrona naszego świętego Jana z Kęt. A przecież on jako syn tej ziemi pokazuje nam jasno, że ten tylko więzy przetnie, kto namaszczeń cnoty znakiem, że na ziemi być Polakiem to żyć bosko i szlachetnie.
Jeśli chcemy tak żyć w państwie naszym, ojczyźnie naszej, to musimy prosić z ufnością i gorącą wiarą świętego patrona naszego, by ujął swe święte dłonie te rozbite skorupy nasze, pobłogosławił łaską z nieba, aby dzban stał się znów zdrowy. I nie z wodą z rzek naszych, ale łzami pokuty, gorącą modlitwą, stróżowaniem nad sercem i umysłem, częstym przyjmowaniem Komunii Świętej, ufnością dziecięcą we wszechwładną pomoc Królowej Korony Polskiej, mamy napełnić ten dzban, by przeżegnany ręką świętego Jana stał się pełny mleka zdrowej nauki, stał się mlekiem żywej wiary, mlekiem łaski Chrystusa Króla Polski. I tym pokarmem posileni odzyskamy jako naród zdrowie i dawną staropolską czerstwość, co daj Panie Boże. Amen.